Wielkie oburzenie. Okazało się, że dziennikarze doskonale znają się z ludźmi, którymi na co dzień się zajmują. Wyciekły zdjęcia, na których widać, w jak dobrej są komitywie. Nie to kurwa. Robert Mazurek, znany dziennikarz polityczny, na swoje 50. urodziny zaprosił polityków wszystkich opcji, Prawa i Sprawiedliwości, Koalicji Obywatelskiej czy PSL-u. W idealnym świecie byłoby tak, że Neumann wbiłby widelec w oko Szumowskiemu, że Cymański zaatakowałby, kogo tam mógłby zaatakować? Budkę. A Kosiniak-Kamysz siedziałby z boku, patrzył, kto wygrywa i na koniec dołączyłby do tego wygrywającego do całej napierdalanki.
Że właśnie moja racja jest racja najmojsza!
No ale świat idealny nie istnieje. Oni się nawet nie zaczęli obrażać. Oni nawet wyzwiskami się nie potraktowali. Nikt nikogo nie nazwał kmiotem antypolskim albo brukselskim zdrajcą. Oni w ogóle, oni pili wino. Oni sobie tak rozmawiali, jak gdyby nigdy nic. Przecież to w ogóle nie tego oczekiwaliśmy. Nie po to kupujemy co tydzień subskrypcje na te wszystkie walki, na te w klatkach, na pierdzielanki, a oni sobie winko, winko, to jest wbrew polskiej tradycji. Jestem zdruzgotany tym, co zobaczyłem. Popili, popili i sobie poszli do domu, tak po prostu, tak wbrew obyczajom politycznym. Nie było ofiar, karetka nawet nie przyjechała. Aż przypomniał się wywiad z Bronisławem Cieślakiem, udzielony kiedyś przez niego Rzeczpospolitej, który dokładnie opisał, na czym polegają te polityczne spory. Pan Cieślak, kiedyś aktor, później polityk, mówił tak w tym wywiadzie. Często wystąpienia polityków bywały grą. Kiedyś piliśmy piwo z Andrzejem Urbańczykiem w sejmowym barze pod schodami. Na mównicy występował znany poseł ZChN Michał Kamiński, który okropnie znęcał się nad naszym SLD. Tak okropnie nas poniewierał, że obaj z Andrzejem patrzyliśmy na to zafascynowani. Po czym stwierdziliśmy, a pies mu mordę lizał jeszcze po łyku piwa. Kamiński zszedł z mównicy, minęły może ze 2 minuty i pojawia się w barze. Woła do nas: cześć chłopaki, stawiam następne piwo. Andrzej na to: Michał, na litość Boga, przecież myśmy przed chwilą oglądali cię na trybunie sejmowej. On na moment zastygł, po czym mówi: co się wygłupiacie, przecież ja mam wyborców w Łomży.
No i oczywiście pojawia się wątpliwość, czy dziennikarz powinien biesiadować z osobami, którymi na co dzień się zawodowo zajmuje. Popatrzmy na te zdjęcia jeszcze raz. Nie to. O, tu widać to zakłamanie, hipokryzję. Zobaczcie, co oni robią. Mazurek ich grilluje na co dzień, a oni się uśmiechają. Czy on w ogóle, czy go można w ogóle brać na poważnie jeszcze? Czy można go traktować jako dziennikarza? Zastanówmy się. Jest ze mną gość, który nazywa się, uwaga, uwaga, Robert Mazurek.
Dzień dobry, cóż za zbieżność nazwisk.
Robercie, co sądzisz o tym upadłym już dziennikarzu Robercie Mazurku?
To było oburzające. Jak on tak może postępować? Nie znajduję słów na to, by to opisać. Co za kmiot.
Okej, podoba mi się to podejście. A teraz trochę poważniej. No bo wylądowałeś na pierwszej stronie dziennika Fakt.
I jestem prawie tak znany jak Beata Kozidrak.
Prawie tak i równie skompromitowany. Teraz pytanie brzmi.
Nie, o, przepraszam, Beata nie jest skompromitowana.
Jest. Teraz pytanie brzmi. Czy to się godzi, żebyś imprezował z politykami?
No dobrze, to teraz wyobraź sobie, że znam takiego, nie wiem, Szymona Hołownię. Przez lata go znam, jest dziennikarzem. Nie żebyśmy się jakoś przyjaźnili, no ale znamy się. No i nagle ten Szymon Hołownia postanowił zostać prezydentem. Przypuśćmy nawet, żeby mu się udało. No dobra, okej, załóżmy, że tak by było.
Ojej.
No i teraz co? To mam udawać, że ja nie znam tego człowieka? Mam mówić...
Ale to wszystkich znasz? Przecież tam cały Sejm, Boże człowieku, Sejm był pusty.
Ty stary, ale...
Tam występował Marian Banaś sam i nie było nikogo.
I tych 460 wszyscy do mnie...
Wszyscy byli u ciebie.
Wszyscy, tylko się niektórzy chyba spóźnili, bo przyszli następnego dnia może, bo ja ich nie widziałem. Słuchaj, dobra, a teraz serio. Robię imprezę za własne pieniądze, na wszystko mam rachunki i w dodatku zapraszam spośród no bardzo, bardzo dużo gości, kilkunastu polityków. Ich tam było, ja nie wiem, no z 10% wszystkich gości, no ale Fakt pokazał tylko ich. No więc dobra, niech będzie, że to afera z politykami. Teraz tak, czy ja ze wszystkimi jestem na ty? Oczywiście, że nie jestem ze wszystkimi na ty, ale z niektórymi jestem, bo Warszawa to jest małe miasto. Zdążysz kogoś poznać, zanim zostaje politykiem. Nie wiem, na przykład Pawła Kukiza znałem, zanim został politykiem.
Ja nazywam się Paweł Kukiz, jestem młodym, przystojnym człowiekiem.
Z Pawłem Kukizem wszyscy są na ty. Mogę do niego mówić oczywiście, panie pułkowniku, no ale to jakiś absurd. Poza tym, wiesz, politycy to dla mnie koledzy z pracy. Nie dlatego, że ja się z nimi tak znowu kumpluję i przyjaźnię, bo my się widujemy relatywnie rzadko, prywatnie prawie nigdy, no ale tak stary, że aż półwieczny, to ja byłem po raz pierwszy i postanowiłem to jakoś uczcić. I już, i koniec. A ty znasz piłkarza jakiegoś?
Nie.
A jakbyś poznał, to on by do ciebie mówił, proszę pana, obawiam się.
Ale to ty nie masz normalnych znajomych? Musisz zapraszać polityków?
Mam na przykład profesor Łukasz Święcicki jest psychiatrą.
Mhm.
Bardzo dobry znajomy jak dla mnie.
Okej.
A ty na przykład dlaczego nie przyszedłeś?
Mówiąc szczerze, byłem obłożnie chory, nie mogłem akurat w ten weekend.
A, <laughs> właśnie widzę.
<laughs> Ale poważnie, Robert, bo zarzuty są takie wobec siebie i będziesz z tymi zarzutami musiał się zmagać przez jakiś czas, nawet jeśli masz na nie wywalone. To znaczy, czy ty aby na pewno grillujesz wszystkich jednakowo i czy aby na pewno jesteś tak samo nieprzyjemny dla wszystkich? Ja tam widziałem Glińskiego, który chyba wyszedł oburzony w trakcie wywiadu z twojego programu.
No wyszedł. A od tego czasu jak wyszedł, był raz czy drugi, a teraz już nie przychodzi. Na imprezę przyszedł, za co mu dziękuję.
Mhm.
Natomiast do studia jakoś nie chce.
Mhm.
No i jak myślisz, dlaczego? Dlatego, że jestem dla niego zbyt miły i on już nie może znieść tej wazeliny, która mi ścieka z ust.
No to widzisz, ja tego trochę nie pojmuję. Ci politycy nie wiedzieć, jak ćmy do światła do ciebie lecą. Najpierw lecą na wywiad,
Może to urok osobisty.
może. Najpierw lecą na wywiad, gdzie wiedzą, że stanie im się krzywda. Przecież co drugi wychodzi skompromitowany. A potem jeszcze lecą jak te ćmy na tą imprezę, gdzie jeszcze im zdjęcia robią i też są skompromitowani.
To drugie nie było w pakiecie. To znaczy, <laughs> zdaje się, że nie wszyscy spodziewali się zdjęcia. Ja na przykład się nie spodziewałem. Niemniej jednak, wiesz, oni przychodzą do dużego radia. Przy okazji jest tam Mazurek. No, nie przesadnie może uprzejmy dla nich, no ale zaraz, nie możesz mi stawiać dwóch zarzutów naraz, bo <laughs> albo jestem dla nich zbyt grzeczny i zbyt miły, a to dlatego, że się łaszę do nich, bo później sobie z nimi popijam, albo jestem potworem.
Mogę.
Musisz wybrać.
Mhm.
Obawiam się. Mhm. No i co wybierasz?
No, ja generalnie uważam, że w czasie wywiadów jesteś potworem, ale no jednak na skutek tej imprezy będą pojawiały się opinie, że jesteś tym potworem większym i straszniejszym dla jednych, a mniej strasznym dla drugich. Na przykład, wiesz, już teraz Konfederaci czy Lewica mówią, o naszych tam nie było, naszych to będzie zjadał.
Ale to... Byli, byli, byli. Nie będę zdradzał listy gości, bo to teraz <laughs> stało się jak lista proskrypcyjna, ale mogę Państwa zapewnić, że byli tam przedstawiciele wszystkich klubów w Sejmie.
Mhm.
Mhm.
No dobrze, jeśli chodzi o twój obiektywizm, nie masz sobie nic do zarzucenia, ani teraz, ani w przyszłości.
Ale ja nigdy nie mówiłem, że jestem obiektywny. Ja jestem subiektywny. Każdy publicysta jest subiektywny. Ja nie informuję ludzi, tylko przedstawiam swój punkt widzenia. Tak samo jak ty nie jesteś obiektywny, tylko mówisz, ten piłkarz jest świetny, a tamten <clears throat> owy.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Ok.
To jest subiektywizm, wyrażasz opinię.
No dobrze. Dobrze, to teraz drugi wątek tej całej afery Mazurka. Wątek polegający na tym,
Wątek od razu dodajmy. Mazurek zaprosił ludzi i za to zapłacił, więc takie są moje korzyści, jakie z tego mam.
druga część tej afery mazurkowej polega na tym, że politycy różnych opcji rozmawiali ze sobą grzecznie.
To jest skandal. Nie, to jest skandal.
Tym się powinno zająć CBA, CBŚ oraz episkopat.
Ale dla ludzi z zewnątrz jest to troszeczkę hipokryzja, gdy w programach oni są wobec siebie tak napastliwi, gdy w Sejmie są wobec siebie z mównicy tak napastliwi, a potem się okazuje, że tu winko, winko, co tam wiesz.
Nie, no ale poczekaj, ludzie w małżeństwie też potrafią się pokłócić i być do siebie niemili, ale generalnie nie oznacza to zaraz rozwodu. Politycy to ludzie, których połączyło miejsce pracy, no w tym wypadku Sejm. I oczywiście oni serio mają, wiesz, naprawdę oni mają serio, no nie zawsze, ale bardzo serio mają różne poglądy. I w związku z tym czasami je żywiołowo przedstawiają, a później się opanują i przychodzi czas uspokojenia, idą na imprezę i się okazuje, że tu jest obok gość z innej partii. No to co mają zrobić? Demonstracyjnie napluć mu do kieliszka?
Dzisiaj elektorat tego oczekuje.
To jakby ci tu powiedzieć, niech elektorat sobie przyłoży zimny okład.
Mhm.
No naprawdę, no jeżeli ktoś uważa, że ludzie powinni się mordować tylko dlatego, że mają inne zdania, no to właśnie o tym mówię, ja już odszedłem.
Ale odejdźmy w ogóle od tej imprezy. Czy nie jest tak, że na przestrzeni ostatnich 20 lat mamy dwie rzeczywistości? Jedną rzeczywistość dla oczu ludzi i tam się naprawdę nie lubimy, tam jesteśmy wobec siebie twardzi, agresywni. I druga rzeczywistość, prywatna, gdzie już tak ostro nie jest.
A ja ci powiem tak, w Wielkiej Brytanii też mają parlament, a nawet trochę więcej niż jeden, ale mówimy teraz o parlamencie brytyjskim, bo mają też szkocki, ale zostawmy tam takie. I tam na przykład jest taki gość w peruce i w takich dziwnych ciuchach. On dlatego ma tę perukę i te dziwne ciuchy, żeby podkreślić pewną teatralność, bo to jest pewien teatr demokracji. Tu na serio po jednej i po drugiej stronie, po tych ławach, w tych ławach zasiadają ludzie, którzy mają różne poglądy, ale to nie znaczy, że oni się mordują. Ja byłem kiedyś w Izbie Gmin i to jest fascynujące miejsce. Ci ludzie między sobą normalnie rozmawiają. Oni się ze sobą nie zgadzają, ale ze sobą rozmawiają jak ludzie.
Mhm.
No nie dlatego i nikogo to specjalnie nie dziwi, wiesz, to nie jest jakiś element kompromitacji, że przyłapano ich, jak popijają herbatkę w kuluarach.
Ale gdyby zrobić wspólne zdjęcie rozmawiających sobie na twoich urodzinach Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska, no to świat by eksplodował.
Nie było ich. No ale to może dlatego ich nie było, żeby świat jednak nie eksplodował. Bo Jezus Maria, rzeczywiście, co by to było, gdyby się okazało na przykład, że gdzieś u kogoś, na przykład u Stanowskiego na urodzinach, bo ja to widocznie za krótki jestem, ale że u Stanowskiego na urodzinach spotkał się niejaki Donald Tusk z niejakim Jarosławem Kaczyńskim. No i na przykład powiedzieliby sobie cześć, bo są na ty, to jest też w ogóle straszne, jak mogą.
Donaldku, Donaldusiu.
I jeszcze na przykład wypiliby piwo, bo to nie jest prawda, że Jarosław Kaczyński pije tylko wino mozelskie. No więc wypiliby piwo. To byłoby straszne. To już nie, to wtedy koniec, to jest koniec demokracji.
To byłby koniec dwóch największych partii. Wtedy szansa dla partii numer 3 prawdopodobnie, bo cały ten
I wtedy wszyscy głosują na PSL.
układ dzielący Polskę na dwa plemiona przestałby być wiarygodny.
Nie, właśnie nie. Znaczy, myślę, że parę osób co najwyżej uznałoby, że za daleko się posunęli, wiesz, że zagalopowali się w swoich oczekiwaniach. No bo, ale pomyślmy tak serio. Czy ty oczekujesz, że ludzie będą się zagryzać, bo mają inne zdanie w jakiejś sprawie? Przepraszam bardzo, ty jesteś kibicem, zdaje się, jest taki klub w Warszawie, czy jak się nazywa? Legia, tak, Legia, prawda?
Kiedyś byłem.
A, byłeś kiedyś. Ja jestem bardziej na użytek medialny niż realny, ale niech będzie. Jestem kibicem Polonii. Czy mamy się zamordować?
Spierdalaj.
<laughs> Kmiocie. No i właśnie, czy mamy się zamordować? No ludzie, no weźcie się troszkę zastanówcie, no.
Tak w ogóle to, żeby być na bieżąco też z wypowiedziami, które krążą po mediach, to trzeba przyznać, że akurat zdjęcia, które pokazałeś, świadczą, że chyba była to impreza, na której nikt nie zaraził się homoseksualizmem.
Chyba nie, chociaż nie jestem w 100% pewien, że homoseksualizm jest zaraźliwy, ale było tam paru lekarzy, nie pytałem.
Mhm. Chociaż wszyscy bez maseczek, to może się zarazili.
Dlatego, że impreza jest na świeżym powietrzu i wszyscy zaszczepieni. A?
Mhm. O kurczę.
A widzisz, a takie cuda.
O kurczę. O kurczę. Dobra, słuchaj, powiedz mi jedno, bo to jest temat bardzo aktualny i jak wy tam sobie rozmawiacie przez kilka godzin, no to wiadomo, że nie rozmawiacie w kółko o tym, że jaka pogoda będzie jutro, czy tam gdzieś dzisiaj był na wakacjach, czy coś. Nie chodzi mi o Kręcina, akurat tylko takie imię tam rzuciłem, bo że widziałem, że Kręcina też był.
Był Zdzisław Kręcina, był. Uwielbiam Zdzisława Kręcinę.
Na pewno też rozmawiacie o tym, czy Polska wyjdzie z Unii Europejskiej.
I tu cię zaskoczę, albowiem gdyż nie. Wszyscy bowiem wiedzą, że jest to jakiś pic na wodę fotomontaż.
To ja cię zapytam od siebie. Zamieszania jest coraz więcej. Widzieliśmy Patryk Jaki swoje wyliczenia pokazał, że Polska generalnie bardzo dużo dopłaca do tej Unii Europejskiej, co sugeruje, że on najchętniej by się z niej wypisał.
Ale jednocześnie mówi, że on by się, broń Boże, nie wypisywał, widocznie lubi dopłacać.
Lubi dopłacać.
Tak.
No to idealny taki, nie no chciałem brzydkiego słowa użyć, ale nieważne, no idealny konsument bym powiedział. W każdym razie powiedz mi, jakie jest twoje zdanie na tego zamieszania, ale tak już fachowo okiem dziennikarza, który zajmuje się polityką.
Ale to jest bardzo proste, wiesz co? Ostatni sondaż, bo wszystkie są takie same, ale ostatni jest taki, że 88% Polaków pytanych, czy chce zostać w Unii Europejskiej, czy z niej wychodzić, to 88% mówi nie, zostajemy. W elektoracie każdej partii, z Konfederacją włącznie, Jest tak samo, że większość, ogromna większość wyborców tych partii chce w Unii zostać. Nawet Konfederacja nie powie, że chce z niej wymaszerować, bo wie, że byłaby w niezgodzie z ludźmi, którzy na nich głosują. Więc nikt tak naprawdę nie będzie chciał żadnego referendum robić, nikt nie będzie chciał z tej Unii się wypisywać, bo ten, kto będzie chciał to zrobić, dostanie tak w łeb od wyborców, że odda władzę, straci miejsca w Sejmie i popłynie.
No to po co granie nastrojami antyunijnymi? Po co wypowiedzi o okupacji z Brukseli?
Bo i jedni, i drudzy na tym zyskują. PiS moim zdaniem się przestraszył, widząc, że rośnie również Konfederacji, a poza tym PiS ma z prawej strony Zbyszka Ziobrę, który bardzo dziarsko co jakiś czas mówi: nie, nie, my to twardo będziemy się przeciwstawiać Europie. Zresztą sam widziałeś Patryka Jakiego z Solidarnej Polski. No więc PiS to wie i wydelegował Mareka Suskiego, który to Marek Suski jest człowiekiem, który naprawdę, proszę Państwa, to jest człowiek, który mówi to, co myśli. Mówi dokładnie to, co myśli Jarosław Kaczyński. Ani Dudy, ani Tuski. Kwitnie z nami Marek Suski. I on powiedział, że w związku z tym jesteśmy pod okupacją brukselską. Nie, Jarosław Kaczyński nie myśli, że my jesteśmy pod okupacją, ale Jarosław mu pozwolił, bo on takie rzeczy mówił. Dlaczego? Dlatego, że jakby co, to my mrugamy do naszych wyborców, mówimy: patrzcie, nie musicie głosować na Konfederację czy tam na Zbyszka Ziobrę, my mamy swojego takiego, o, tu jest Marek. I tutaj teraz takie ładne zdjęcie Marka. I widzisz, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, słuchaj, no Platforma szuka sposobu, żeby zohydzić ten PiS. No, PiS jest brzydki, jest niedomyty, no ale to nie działa. No to trzeba pokazać, co Polacy kochają. A Polacy kochają Europę. No to powiemy, że PiS nie kocha Europy. No i zobaczymy, czy to zadziała. No jak się okazuje, no niekoniecznie, no ale próbują.
Mhm. Ale to PiS trochę pomaga w tej narracji.
I to jest... Ale to ja ci powiedziałem, i jedni, i drudzy wywołują wilka z lasu, ale go nie wywołają. To jest taka zabawa bez puenty, no bo nie może być puenty, bo mówię ci, no, nikt nie jest samobójcą. No. Człowiek, który będzie chciał wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, ma skłonności samobójcze. No. Ale dobra, dość już o politykach, wróćmy do dziennikarzy, bo zdaje się, że masz jakieś cudeńko.
Otóż postanowiłem zająć się innym upadłym dziennikarzem, już nie Mazurkiem, teraz ani nawet nie sobą, dla odmiany Kamilem Durczokiem.
Ani nawet nie sobą.
Otóż stałem się, nie uwierzysz, dumnym posiadaczem aplikacji Durczokracja.
Zapłaciłeś mu za to?
Zapłaciłem za to 27 zł. To jest mniej więcej tyle, ile kosztuje pół litra wódki.
Widzę, że jesteś dobrym konsumentem, tak.
A że nie piję wódki, to nie było mi szkoda, więc zapłaciłem to 27 zł.
Czyli właściwie tak, jakbyś nic nie płacił.
Tak, wyszło na zero. Zapłaciłem to 27 zł. W ogóle jak to brzmi dumnie, wiesz, że masz w telefonie aplikację Durczokracja. Czasami ludzie mówią, pokaż mi w telefonie, jakie masz aplikację, powiem ci, kim jesteś, pokaż mi swój telefon, powiem ci, kim jesteś. No i tak pokazujesz na przykład Spotify. O ty jebany piracie muzyczny, wiesz, tam potem Janosik, o ty jebany piracie drogowy, nie? A potem Durczokracja. Uuu, ciekawe, Durczokracja. A co to jest Durczokracja? A tu Kamil Durczok wysyła do mnie swoje wiadomości, swoje przemyślenia.
Ujebany farbą, czy nie wiem czym.
Wyobraź sobie, że on to naprawdę robi.
Ile razy na dzień?
Zazwyczaj zero. <laughs> Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To na razie nie kocha cię zbyt jakoś namiętnie, ale dobrze. Ale ważne, że zapłaciłeś.
Opowiem wam o tej aplikacji. Jako że wiem, że poza mną nikt tego gówna nie wykupi, postanowiłem wam opowiedzieć, co to w ogóle jest i co tam się oddurczakowało. Otóż na dzień dobry, jak widzicie na ekranie, ani dzień dobry, ani siema, ani co u ciebie, ani na zdrowie, tylko od razu dawaj dane osobowe, będziemy nimi obracać. No więc jako że moje dane osobowe i tak są dość znane, więc wpisałem bez kozery Krzysztof Stanowski i podałem maila. No i już gdzieś to śmiga po jakichś tam stronkach, gdzie tylko Kamil sobie tego zażyczy. Potem żadne dziękuję za twoje dane osobowe, nic po co, na co, tylko dawaj 27 zł. Myślę sobie, no kurczę, jeszcze nie wiem co kupuję, ale durczokracja brzmi nieźle, więc no dam te 27 zł, chociaż miło by było wejść w tą aplikację i w ogóle wiedzieć, co to jest. No ale no trudno, może to ma być niespodzianka, może to lepiej, jak będzie taki elemencik tajemniczości w tym wszystkim, może to jest bardziej sexy. No to zapłaciłem te 27 zł.
No dobra, dobra, ale już wszedłeś, już kupiłeś te 27 zyla, wydałeś, co zobaczyłeś? Gadaj, że wreszcie.
No to jestem w środku i tam upadły dziennikarz, posądzany o mobbing i molestowanie seksualne, potem oskarżany o podrabianie podpisu i wyłudzenie wielkich pieniędzy, a następnie bandyta drogowy, który prowadził po pijaku i doprowadził do kolizji drogowej. On tam opisuje nam świat i mówi, kto jest dobry, a kto zły. I robi to wyjątkowo nieregularnie, gdyż do tej pory, odkąd ta aplikacja powstała, zamieścił 12 wpisów lub filmików łącznie. Ostatni chyba 3 dni temu. I on naprawdę chce, żebym ja za to płacił. Wydaje mi się, że czasami ma jakieś takie trudniejsze momenty życiowe, bo na przykład 2 tygodnie nic tam nie było, z tego co zauważyłem. To też
Na wakacje pojechał człowiek, a ty się czepiasz.
ciekawy sposób komunikacji ze swoimi klientami. No więc pan Kamil tam raz na kilka dni mówi, że Kaczyński jest zły.
Nie.
Tak.
Naprawdę?
A Tusk trochę lepszy, ale generalnie PiS zły.
I na przykład tak patrząc, PiS, patrząc na tą aplikację, wydaje się, że za jakieś 2 dni pojawi się nowy wpis pana Kamila, który otóż ogłosi, że PiS jest zły.
Czekaj, bo ja zanotuję, który to jest zły PiS, tak? A. Uj, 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 kęsim, kęsim. No ale dobrze, atmosfera jest naprawdę podgrzana. I teraz dajesz. Co ty tam jeszcze znalazłeś?
No właśnie nic, bo tam nic więcej nie ma. I chciałem powiedzieć, że to jest szokujący upadek człowieka, bo to jest upadek człowieka chyba największy w XXI wieku. Ja większego nie znam, przynajmniej ja nie zanotowałem w Polsce kogoś, kto upadł tak nisko, tak sobie swój ryj rozwalił. Może ty mi pomożesz, pewnie w głowie teraz szukasz, kto inny mógłby jeszcze stanąć w szranki, kto mógłby rywalizować, ale nie znajdziesz nikogo takiego.
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę znęcać się nad nim, ani nad nikim innym już.
Ale jaką w sobie trzeba mieć pychę, jaką megalomanię, jakie pokłady buty, żeby stwierdzić, że kurczę, zrobię aplikację, którą nazwę Durczokracja, każę ludziom płacić 27 zł i raz na kilka dni powiem jakiś banał, czy napiszę kilka zdań od siebie i co? No przecież, słuchaj, stworzenie takiej aplikacji to nie są tanie rzeczy.
Ale poczekaj, poczekaj.
Więc ty musiałeś mieć w głowie biznesplan, że to się zwróci. Musiałeś myśleć, że jakieś 100 tysięcy ludzi na to czeka. Aktualnie pobrań tej aplikacji jest około 1000. Myślę, że mniej więcej jak połowa tych ludzi, a myślę, że mniej, doszła do etapu płatności, że powiedziała, a tak, rzeczywiście, zapłacę. Więc myślę, że nie. Myślę, że to jest wyjątkowo niszowy produkt. Tam nie ma żadnych liczników. Nie ma licznika wyświetleń, nie ma licznika, ile razy ktoś przeczytał dany tekst.
No ale to on już opowiedział, to ja się teraz wtrącę, bo przeczytałem, że jest zaskakująco dużo.
W związku z czym zaskakująco dużo. Ja nie wykluczam, że to jest nasza intymna, osobista relacja. Że jestem jedyny, że on coś na przykład pisze i równie dobrze mógłby wysłać mi SMS-em to wszystko, albo na WhatsAppie mógłby mi wkleić swoje przemyślenia i wyszłoby na to samo, bo ja nie wiem, czy tam jest ktokolwiek poza mną na tej aplikacji.
Znaczy twoja z nim. Proszę Państwa, zrobiło się intymnie. Świeczki, nieco przyciemnione światło, nastrojowa muzyczka. Kamil pisze do Krzysztofa.
Kamil, pisz do mnie bezpośrednio, ja ci bezpośrednio hajs wyślę. Po co te, wiesz, prowizje dla tam 2% chyba bierze pośrednik finansowy za to, że te pieniądze do ciebie trafią. Po co te 2% oddawać? Wyślij mi na WhatsAppie swoje nowe wideo, możesz nawet do mnie zadzwonić, po prostu, żebyś nie musiał się nagrywać, <laughs> będzie prościej. Powiesz mi na bieżąco, że Kaszka jest zły. Miejmy to ze sobą. A ja ci wyślę kasę i wszyscy będą zadowoleni, ale wrócę do swojej myśli.
I ty dwie dychy mu zadasz.
Jaka to musi być megalomania? Zobacz, 27 zł. To jest mniej więcej tyle, ile kosztuje...
Ile kosztuje pół litra wódki?
Tak, ale oprócz tego, ile kosztuje miesięczny abonament na czytanie Gazety Wyborczej. Mimo wszystko,
Ale tam też akurat masz cały czas informację o tym, że Kaczyński jest zły.
oczywiście, oczywiście, że tak, ale nie masz 12 takich informacji, tylko 12 tysięcy. <laughs> Czyli jakby jest dużo taniej
Za sztukę.
za sztukę, tak. Więc A poza tym no jednak masz trochę innych także informacji. Mimo wszystko trochę jest. Możesz mieć... Dobra, Newsweek to też to samo. Może, ale nie, poczekaj, za 12 zł, za 20 zł, za 20 zł możesz miesięcznie czytać książki.
20.
Czytać, słuchać książki. Rozumiesz? Ile chcesz.
Tak, no to jest co innego, tak, rzeczywiście. To już jest, no dobra.
Kamil Durczok nagrał 21 minut swojego przemówienia łącznie do tej pory w kilku filmikach. 21 minut. No to za 20 zł możesz więcej niż 21 minut książki przesłuchać.
Krzysztof, ale wiesz co będzie najgorsze? I to będzie upadek dziennikarza Stanowskiego, jeśli się okaże, że są ludzie, którzy z jakichś tajemniczych zupełnie powodów, nieznanych tobie, nam oraz psychiatrii polskiej, chcą tego słuchać i chcą za to hajs płacić.
Co? Ale dobra, ilu ich będzie? 6? 6 razy 27? No,
Ale może będzie 100 tysięcy.
ile kresek można za to kupić? Ja też nie wiem.
Nie bawimy się w taki sposób. Nie bawimy się, nie wiem.
Myślałem, że ty wiesz, bo ja nie wiem.
<laughs> Mój syn twierdzi, że informacje na każdy temat znajduje w internecie, więc zadzwoń do Ignacego, on ci powie, wiesz?
Dobrze. W każdym razie poraża mnie to, w jakim momencie życia wylądował Kamil Durczok. Mam nadzieję tylko, że to być może jest jakaś forma terapii.
On musi...
Dziwacznej terapii, bo to jest dziwny człowiek i dziwny przypadek, ale terapii, że ktoś mu powiedział, słuchaj, rób to, to będzie dla ciebie dobre, raz na 3 dni coś wrzucisz.
To musi być ważny człowiek, skoro tyle o nim gadasz.
Tak jak powiedziałem, największy upadek XXI wieku to jest mniej więcej, gdyby to był upadek sportowy, to byśmy mówili o Dawidzie Jańczyku.
A, był kiedyś taki piłkarz, to prawda.
Był kiedyś taki piłkarz, tak.
Bo my tu sobie gadu gadu, ale dzieją się sprawy ważne i w ramach naszego potężnego researchu poznaliśmy dwóch ludzi. Najbardziej i najmniej zmęczonego człowieka w Polsce. Tym najbardziej zmęczonym jest niejaki raper Sobel. Nic mnie nie wiadomo o jego dokonaniach. Niemniej dowiedziałem się, że on wystąpił, wyobraź sobie, 80 zł wziął, czyli tak naprawdę więcej niż Durczok.
Więcej niż Durczok.
I przez całe 20 minut rapował. Czyli mniej więcej tyle samo co Durczok.
To chyba mało trochę. Tyle samo co Durczok. To jest droższe od Durczoka.
O.
Jeśli będę chciał, to skończę proste.
No i ludzie są wkurzeni, bo to hello, hello Sobel, nie na to się umawialiśmy. Ale Sobel powiedział, wypchajcie się, albowiem gdyż jestem zmęczony.
No tak, ale to nawet nie o pieniądze chodzi. Wyobraź sobie, że jedziesz tak 2 godziny na ten koncert, 2 godziny wracasz, a to trwa 20 minut. Dobra, ale poznaliśmy teraz i też pełny szacun najmniej zmęczonego człowieka w Polsce. Robert Karaś pobił rekord pięciokrotnego Ironmana. Wiesz, co to oznacza? Zapamiętaj, <laughs> powiem ci. Płynął przez 19 kilometrów.
Chryste, ale czym?
Właśnie nie motorówką, tylko wpław. 900 kilometrów na rowerze przebył, a następnie zsiadł i pobiegł sobie 211 kilometrów.
Jezus Maria. I on żyje?
Wszystko to zrobił w niecałe 68 godzin.
On się do mnie na imprezę spieszył.
Robert Karaś.
Robert Karaś jest totalnym kozakiem, tym większym, że podbił serce Agnieszki Włodarczyk, więc już musi być kozakiem totalnym, totalnym, totalnym. Dziękujemy za dzisiaj.
Zapraszamy za tydzień.
Mazurek.
Stanowski.
Do zobaczenia.
Amen.